TV Niebiescy, telewizja kibiców Ruchu Chorzów. Chorzów.
Na jeden kontakt z Foszmańczykiem Mokrzycki przekładał sobie na prawą nogę. Faulowany Foszmańczyk i będzie rzut karny. W 16 minucie spotkania dobra wymiana Foszmańczyka z Mokrzyckim. Ten pierwszy został w 16 sfaulowany. Popatrzmy do bramki. Mokrzycki 1-0. Zaczęliśmy to wiosenne strzelanie w 17 minucie spotkania. Pierwsza bramka wiosenna. Michał Mokrzycki, prowadzimy z Polonią 1-0.
To drużyna, która gdzieś tutaj napędza nam stracha i tak patrząc z góry prezentuje taki jeszcze trochę młodzieżowy, juniorski futbol i to należy za wszelką cenę wykorzystać, nastrzelać trochę bramek, bo to zawsze będzie ułatwiało następne mecze.
Ładnie Biskup na lewą stronę to rozegrał. Wyroba, uderzenie, rykoszet, 2-0.
I właśnie o to chodzi.
Piotr Wyroba, kapitalny debiut tego zawodnika w barwach Ruchu. W 31 minucie podwyższa prowadzenie niebieskich 2-0.
I właśnie o to chodzi, pograć piłką, czasami przyspieszyć do boku i popatrzeć tylko w momencie do...
Jest po prawej stronie Tragarz. Dobre wyjście Kawuli. Rusza do piłki Biskup, Biskup, techniczne uderzenie, bramka!
I tak jest.
3-0! Michał Biskup, on również zalicza debiut z bramką dla Ruchu.
I tak to właśnie powinniśmy byli zrobić od początku. Gdzieś ta Polonia się trochę otwarła bardziej, ale jak widać jedna piłka prostopadła, tutaj błąd w ustawieniu. Biskup to bardzo ładnie